No, cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, dzisiaj sobie zrobimy mm, czytanie na nów Księżyca w Wadze, e, które rozpocznie się już czternastego października. Mm, a więc tak naprawdę nów w Wadze oznacza to, co widzicie na karcie, nowy cykl uczuciowy. Co to dla nas oznacza? <clears throat> Przy okazji będzie nam towarzyszyć zaćmienie Słońca. Zaćmienie Słońca, które z naszej perspektywy nie będzie widoczne, ponieważ będzie na innej części globu widoczne, ale będzie na nas miało niesamowity wpływ. Ten, to zaćmienie wywoła dużo, dużo chaosu, które będzie miało na celu wywołanie pewnych problemów, aby przybliżyć, pokazać nam prawdę, pokazać nam, czego tak naprawdę pragniemy, czego potrzebuje nasza dusza. Będzie po to, aby wywołać zrozumienie, abyśmy odkryli pewne prawdy w nas, w naszych relacjach. I kochani, to ten chaos będzie niezbędny do tego, aby wywołać, aby powrócić do równowagi. Ba, może to mieć właśnie związek z uczuciami, z relacjami, z pewnymi osobami. Dla niektórych to będzie zakończenie relacji, dla innych będzie szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, prawdziwego, trwałego, szczęśliwego. Kochani, zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać. Zaraz sobie zrobimy czytanie. Pamiętajcie tylko, bo kilka osób już pytało o to, że w momencie, kiedy są zaćmienia Księżyca bądź Słońca, pamiętajcie o tym, żeby nie robić żadnych rytuałów, ponieważ mogą mieć odwrotny skutek. Wstrzymajcie się z tym dwa dni przed i dwa dni po. No to sobie przechodzimy do czytań. Zobaczmy sobie. Następny znak będzie wodnik. Kochane wodniki i wodniczki, zobaczmy, co dla Was. Zobaczmy, czego nie widzicie. Czego nie widzicie? Co Was zaślepia?
Ego. Ego Was zaślepia. Kochani, możliwe jest tak, że nie chcecie się czemuś poddać, że jakieś ego, jakieś stare uwarunkowania trzymają Was w miejscu, coś, czy, czego nie chcecie puścić. Wielka siła, która Was trzyma, nie pozwala puścić naprzód. Jesteście w stanie to wyzwolić poprzez medytację, poprzez być może jakieś przekazy, znaki, bo mamy tutaj kapłankę, więc mamy osobę, która jest w stanie odkryć prawdę dzięki intuicji, dzięki medytacji, dzięki jakimś przekazom, tak? Pomyślcie nad tym, ale pewne ego, pewne takie zatwardziałe przekonania trzeba puścić. Trzeba puścić wolno. To Was powstrzymuje przed rozwojem. Zobaczmy, do czego zmierza, co nowego może się przydarzyć Wam. Jaka nowa droga. Nowa droga, as pentakli, pięknie. Związana z asem mieczy. Kochani, nowe, nowe pomysły, nowe perspektywy. Bardzo mocno tutaj finansowo się rozgrywa i są jakieś pomysły, jakieś nowe przedsięwzięcia, które bardzo mocno wpłyną na Wasz dalszy los. Jeżeli coś Wam wpadnie do głowy, coś nowego w najbliższej, w najbliższym nowiu, powinniście w to bardzo, bardzo mocno iść. Nowe perspektywy, które dają niesamowite możliwości finansowe. Jeżeli coś się otworzy, jeżeli wpadniecie na jakiś pomysł, nie przegapcie tego. Może być to jakiś pomysł związany z dziećmi, może być to pomysł jakiś związany z przeszłością. Ewentualnie, e, kochani, ktoś, kto do Was wraca z przyszłości. Jeżeli mówimy tutaj o jakichś sprawach uczuciowych, chociaż mam takie wrażenie, że tutaj możliwe, że jest to ktoś nowy, bo dwa asy nam się pojawiły, i, czyli jakaś nowość i nagle coś z przeszłości. Słuchajcie, jeżeli ktoś niedawno się pojawił w Waszym życiu, bądź yy, Będziecie mieć jakiś pomysł nagle. Nie wiem, single, kochane single, jeżeli coś do Was przyjdzie yy, z przeszłości, ale mam wrażenie, że to z takiej przeszłości, hmm, jakby to powiedzieć, spoza tego życia, tak? Gdzieś yy, na planie dusz się umówiliście, gdzieś się znaliście, ale mam wrażenie, że w tym życiu jeszcze nie. Ktoś taki może do Was przyjść, albo może być to biznes, który miał już wcześniej zamiar się zrealizować, się nie zrealizował i nagle znowu pojawia się taka możliwość, kochani, nowa miłość, rozkwit miłości i pasji. Rozkwit miłości i pasji. Kochani, jeżeli byliście skłóceni z kimś, to jest też możliwe, że pod wpływem jakiejś informacji ten związek się odrodzi, ten związek się odrodzi albo na nowo rozkwitnie, albo nagle gdzieś tam byliście razem, ale tak nie wiadomo było do końca, bo słuchajcie, mamy tutaj bardzo dużo asów. Czyli tak jakby już coś się pojawiło, ale było bardzo na chłodno brane, czyli as pentakli, as mieczy. Ale jednak jest tutaj, wydaje mi się, jakaś relacja, relacja karmiczna, nawet nie karmiczna, naprawdę na planie dusz, tu są bratnie dusze, tu jest prawdziwa przyjaźń, bo nagle nam się pojawia as kielichów i król różdżek, czyli osoba, która e, naprawdę jest warta miłości, ale też wywołuje w Was masę namiętności, pasji. Jest to osoba, która Was pociąga, albo taka osoba się pojawi. Słuchajcie, jeżeli to nie chodzi y, o, o mi- miłość, no chodzi też o miłość, tylko jakby mogą być tutaj dwie różne sprawy. Pierwsza może być y, y, związana z finansami, coś nowego, y, wejście na nowo w coś, co Wam już wywołuje jakieś wspomnienia i jakby pojawia się nowa miłość albo odrodzenie tej miłości, ale naprawdę tutaj niesamowite perspektywy. Tylko musicie się pozbyć tego ego, które tutaj nam troszkę przeszkadza, jakieś takie e, pewne schematy stałe, czegoś się bardzo mocno, kurczowo trzymacie, tak silnie czegoś się trzymacie, a powinniście odpuścić, zaufać swojej intuicji. Zaufajcie swojej intuicji. Tyle. Tyle, kochane wodniki. Trzymajcie się, dużo szczęścia Wam życzę. Buziaki, pa.